Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
We were at such a desperate place that Andrew, it was like life.
Byliśmy w tak rozpaczliwym położeniu, że Andrew był jak światło, życie wychodzące z telewizora.
It was just life that was coming from the television. And every area in our life has been turned right side up.
I każda dziedzina naszego życia została przywrócona na właściwe miejsce.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Monday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w poniedziałkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm gonna start a brand new series talking about the power of partnership.
Dzisiaj rozpoczynam zupełnie nową serię, w której będę mówił o mocy partnerstwa.
I have C Ds and D V Ds on this, and I tell you, this is gonna be a powerful teaching for you.
Mam na ten temat płyty, C D i D V D i mówię ci, to będzie dla ciebie potężne nauczanie.
I know that when people, especially ministers, go to talking about money, most people head for the exit.
Wiem, że kiedy ludzie, zwłaszcza usługujący, zaczynają mówić o pieniądzach, większość ludzi kieruje się do wyjścia.
They don't like to talk about this, and, uh, there is really a resistance about this.
Nie lubią o tym mówić. Naprawdę istnieje opór w tym temacie, ale moc partnerstwa dotyczy nie tylko służby czy kościoła, któremu dajesz.
But power of partnership not only applies to a ministry or to a church that you're giving to, but it's beneficial to you. And I don't think most people really understood this.
Jest to korzystne dla ciebie i nie sądzę, żeby większość ludzi naprawdę to rozumiała.
If they understood it, well, then they would be involved in more partnership, because it is a powerful thing.
Gdyby to rozumieli, wtedy byliby bardziej zaangażowani w partnerstwo, ponieważ jest to coś potężnego.
You know, let me start by <clears throat> just giving a testimony
Pozwól, że zacznę od świadectwa.
that one of our graduates from our Bible college, he pastored a church up in the mountains of Colorado, and he had just a small church.
Jeden z absolwentów naszej szkoły biblijnej był pastorem kościoła w górach Colorado. Miał niewielki kościół, myślę, że liczył około dwudziestu do trzydziestu osób i chciał, żebym przyjechał do niego usłużyć.
I think it was around twenty or thirty people, and he wanted me to come minister for him, and yet he had such a small group that he got two other churches to go together.
Miał tak małą grupę, że namówił dwa inne kościoły, żeby spotkać się razem, więc w sumie z tych trzech kościołów na spotkanie przyszło około stu osób.
And so altogether between three churches, there was somewhere around, somewhere around a hundred people that came to this meeting.
Ponieważ była to niewielka liczba osób, obawiali się, że nie dostanę za to zbyt wiele pieniędzy z ofiar, więc zaproponowali, abym sam zebrał swoją ofiarę, myśląc, jak przypuszczam, że jeśli to ja będę zbierał ofiarę, to nie będę mógł narzekać na wyniki.
And because it was a small number of people, they were afraid that I wouldn't get very much money in offerings for doing that, and so they offered to let me take up my own offerings, thinking, I, I assume, that if I was the one that received the offerings, then, uh, I couldn't complain about the results. So anyway, they asked me if I'd received the offerings, and it didn't matter to me.
Tak czy inaczej, zapytali mnie, czy zbiorę ofiarę, ale dla mnie nie miało to znaczenia.
I usually let whoever, wherever I am, they receive the offerings, and they can give me nothing, or it doesn't matter.
Zwykle pozwalam, aby ofiarę zbierały osoby z miejsca, w którym jestem i mogą mi nic nie dawać.
I never go anywhere because of money. So anyway, they asked me to receive the offerings, and I had just come from a meeting in Charlotte, North Carolina, and this has been many years ago.
To nie ma znaczenia. Nigdy nie przyjeżdżam gdzieś z powodu pieniędzy. Tak więc prosili mnie, abym zebrał ofiarę.
It's twenty-some years ago.
Właśnie wróciłem ze spotkania w Charlotte w Karolinie Północnej.
I don't remember the exact amount of money, but I know that that, uh, church in Charlotte, North Carolina has given me anywhere from fifty thousand to a hundred or three, one time three hundred thousand dollars for a week's meetings.
To było wiele lat temu, ponad dwadzieścia lat temu. Nie pamiętam dokładnej sumy, ale wiem, że kościół w Charlotte w Karolinie Północnej dał mi od pięćdziesięciu do stu tysięcy. Jednego razu dał mi trzysta tysięcy dolarów za tydzień spotkań.
Uh, I, it's the biggest gifts, the biggest giving of any church that I've ever been part of.
To największa ofiara spośród wszystkich kościołów, w których kiedykolwiek byłem.
So anyway, I had just come from that church.
Tak więc przed chwilą wróciłem z tamtego kościoła, chyba nawet nie wróciłem do domu.
I don't think I even went home. I flew into Denver, and I went immediately up into the mountains to this church.
Przyleciałem do Denver i od razu pojechałem w góry do tego kościoła.
And So they asked me to receive the offerings, and I got up and I, I started by saying, look, I just came from a church that gave me a huge offering.
Poprosili mnie o zebranie ofiary, więc wstałem i zacząłem od powiedzenia: posłuchajcie, właśnie przyjechałem z kościoła, który dał mi ogromną ofiarę.
I am not a poor pastor that just barely got into town, and if you don't give, I'm not gonna be able to get out of town.
Nie jestem biednym pastorem, który ledwo dostał się do miasta i jeśli nie dacie, nie będę mógł wyjechać z miasta.
I'm not here because I need things. I don't need your money.
Nie jestem tutaj, ponieważ czegoś potrzebuję.
And that's the way I started.
Nie potrzebuję waszych pieniędzy.
And when I did that, you could just see the all of the blood drain out of the face of this pastor on the front row.
I tak zacząłem. Kiedy to zrobiłem, można było zobaczyć, jak z twarzy pastora siedzącego w pierwszym rzędzie odpływa krew.
He thought, oh, he just killed the offering. Because again, most people, the way that they receive an offering is all about, I've got a need.
Pomyślał, że właśnie wszystko popsułem, ponieważ większość ludzi zbiera ofiarę w sposób, który polega na mówieniu: mam potrzebę, czy moglibyście mi pomóc?
Would you please help me? And I understand that. You know, the Bible says that if you see your brother or sister in need, and if you shut up your bowels of compassion, how dwelleth the love of God in you?
I rozumiem to. Biblia mówi, że jeśli widzisz brata lub siostrę w potrzebie i zamykasz przed nim swoje serce, jakże może mieszkać w tobie miłość Boga?
So there is giving. When you see a person in need, that is a valid reason to give.
Tak więc istnieje dawanie kierowane tym,
But it's probably the simplest motive for giving.
widzisz kogoś w potrzebie. To ważny powód do dawania, ale jest to prawdopodobnie najprostszy motyw dawania.
It's the easiest to, uh, motivate people to give, but that's not all that there is to it.
W ten sposób najłatwiej zmotywować ludzi do dawania, ale to nie wszystko.
Giving is for you.
Dawanie jest dla ciebie i kiedy nauczam o finansach, nie robię tego dla siebie, ale dla ciebie.
And when I go to teaching on finances, this isn't for me, this is for you. You know, when I teach on healing, I don't teach on healing for my sake.
Kiedy nauczam o uzdrowieniu, nie nauczam o uzdrowieniu dla siebie.
Now, it does benefit me because as I believe the Word and as I speak it out of my mouth, I get blessed by it, and I believe that it helps me.
Oczywiście przynosi mi to korzyść, ponieważ kiedy wierzę Słowu i wypowiadam je swoimi ustami, jestem przez nie błogosławiony i wierzę, że to mi pomaga.
There have been times when I was fighting some type of sickness in my own body that I decided I was gonna teach on healing because I needed to hear it.
Były chwile, chwile, kiedy walczyłem z jakąś chorobą w swoim ciele i zdecydowałem, że będę nauczał o uzdrowieniu, ponieważ sam potrzebowałem to usłyszeć.
And so, yes, it benefits me in a sense, but the reason I teach on healing isn't so that I can be healed, it's to share the truth with you so that you can be healed.
Więc tak, w pewnym sensie przynosi mi to korzyść, ale powodem, dla którego uczę o uzdrowieniu, nie jest to, żebym sam został uzdrowiony, ale dzielę się z tobą prawdą, abyś ty mógł zostać uzdrowiony.
The reason I teach on emotions and on walking in joy and how to believe God and how to do all these things, I don't do it for me, I do it for you.
Powodem, dla którego uczę o emocjach, o chodzeniu w radości, o tym, jak wierzyć Bogu i jak robić te wszystkie rzeczy, nie robię to dla siebie, robię to dla ciebie.
But when you start te- talking about money, people immediately think that it is totally selfish, that the reason I teach on finances is because I need finances.
Ale kiedy zaczynam mówić o pieniądzach, ludzie natychmiast myślą, że jest to całkowicie samolubne, że nauczam o finansach, ponieważ ich potrzebuję.
And again, I, you know, I need finances, and God will bless me, but I want to share with you the benefit that giving has to you.
Potrzebuję finansów i Bóg będzie mi błogosławił, ale ja chcę podzielić się z tobą korzyścią, jaką dawanie daje tobie.
And see, that's the way that I approached this receiving the offering for this these three little churches that went together.
I w ten sposób podszedłem do zebrania ofiary od tych trzech małych kościołów, które się połączyły.
And that's how I started. And I said, look, it's not about what my need is.
I zacząłem od powiedzenia, nie chodzi o to, jaka jest moja potrzeba, to wy potrzebujecie dawać, to wy potrzebujecie być częścią tego, co robi Bóg.
You need to give. You need to be a part of what God is doing. You need to take a portion of what God has given you, and you need to use it for something besides yourself.
To wy potrzebujecie wziąć część z tego, co Bóg dał wam i potrzebujecie użyć tego na cel inny niż tylko dla was samych.
I use the example of giving being like a seed, and there's many places that say that, but over in Second Corinthians chapter nine, that's one of the clearest examples in verses, uh, six through ten, and it talks about God gives seed to the sower.
Użyłem przykładu, że dawanie jest jak ziarno. Jest wiele miejsc, które o tym mówią, ale drugi list do Koryntian, rozdział dziewiąty, to jeden z najbardziej wyraźnych przykładów w wersetach od szóstego do dziesiątego, gdzie jest mowa o tym, że Bóg daje ziarno siewcy.
And so anyway, I began to teach that if you eat all of your seed and don't plant some of it, then you're gonna be hungry.
I tak zacząłem nauczać o tym, że jeśli zjesz całe swoje ziarno i nie zasadzisz jego części, to będziesz głodny.
You might be full at the moment, but you're in the future gonna be hungry. You have to recognize the potential that is in that seed for your future, and you have to discipline yourself and plant some of it, or you're gonna be hungry tomorrow.
W danej chwili możesz być syty, ale w przyszłości będziesz głodny. Musisz rozpoznać potencjał, który znajduje się w tym ziarnie dla twojej przyszłości i musisz się zdyscyplinować i zasadzić jego część, bo inaczej jutro będziesz głodny.
So I began to teach all of these people these things. And anyway, it was, it was really good.
Więc zacząłem uczyć tamtych ludzi tych rzeczy i było to naprawdę dobre.
And the next week after the meeting was over, uh, I had the Pastor of that little church called me, and he explained to me that, you know, when I started saying that I don't need your money, this is about what you need.
Tydzień po zakończeniu spotkania zadzwonił do mnie pastor tego małego kościoła i powiedział mi, że kiedy zacząłem mówić, że nie potrzebuję ich pieniędzy, że chodzi o to, czego oni potrzebują, że muszą nauczyć się partnerstwa, pomyślał, że to pogrążyło ofiarę, ale okazało się, że dali mi największą ofiarę, jaką kiedykolwiek komuś dali.
You need to learn about partnership. He said that, man, he was just, uh, he thought that that had killed the offering, but it turned out that they wound up giving the largest offering to me that they had ever given to anybody, so that was good.
Samo to było dobre, ale najważniejsze było to, że w niedzielę rano stanął przed swoim kościołem.
But the main thing was, he said on Sunday morning, he got up in front of his church, and this is after these three churches had gone their separate ways.
Było to po tym, jak te trzy kościoły rozeszły się w swoje strony, więc miał dwadzieścia, maksymalnie trzydzieści osób w kościele.
So there was only twenty, maybe thirty people maximum in his church. And he got up and he told the people, he says, you know, I don't remember the messages that Andrew taught on.
Stanął i powiedział ludziom, nie pamiętam przesłania, które głosił Andrew, pamiętam tylko to, co mówił przed ofiarą.
All I remember are those offering talks. And he says, I was so touched by that.
Powiedział, to tak bardzo mnie poruszyło.
And he says, I knew these things, but I hadn't shared them with you because, again, there is a resistance to ministers.
Wiedziałem o tym, ale nie podzieliłem się tym z wami, ponieważ ludzie opierają się usługującym.
People just immediately think that you're doing this only for selfish motivations, selfish reasons.
Ludzie od razu myślą, że robisz to tylko dla siebie z egoistycznych pobudek.
And so there is a resistance and an unbelief that is mixed with it.
A więc istnieje opór i niewiara, która jest z nim związana.
You know, it says in Hebrews chapter four, verse two, that the word preached unto them did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it.
List do Hebrajczyków cztery dwa mówi, lecz tamtym nie pomogło słowo, które słyszeli, gdyż nie było powiązane z wiarą tych, którzy je słyszeli.
And there is a resistance to ministers talking about prosperity.
Istnieje opór skierowany przeciwko usługującym, mówiącym o dobrobycie.
You just nearly always think that it is for selfish reasons that people do this, and it's a manipulation in a way to get finances.
Prawie zawsze myślisz, że robią to z egoistycznych powodów, że jest to manipulacja i sposób na zdobycie finansów.
So anyway, there's unbelief mixed with it, and it usually just doesn't do any good.
Tak czy inaczej łączy się z tym niewiara i zazwyczaj nie przynosi to nic dobrego.
So this pastor said that because of the resistance and because of the criticism against ministers for talking on finances, he says, I haven't been honest with you.
Ten pastor powiedział, że z powodu oporu i krytyki wobec usługujących mówiących o finansach, powiedział, nie byłem z wami szczery.
I knew these things, and personally he operated in giving, but he says, I didn't challenge you because I was afraid you would think I was doing it for the wrong motivation.
Wiedziałem o tych rzeczach i osobiście operowałem w dawaniu, ale nie rzuciłem wyzwania wam, bo bałem się, że pomyślicie, że robię to ze złych pobudek.
And he got up in front of his church, and he actually got to crying.
Stanął przed swoim kościołem i zaczął płakać.
He fell on his knees and he says, please forgive me for not telling you the truth.
Padł na kolana i powiedział, proszę wybaczcie mi, że nie powiedziałem wam prawdy.
Please forgive me that I have robbed you and taken away opportunities for you to prosper because I was afraid of what people would think.
Proszę wybaczcie mi, że was okradałem i odebrałem wam możliwość prosperowania, ponieważ bałem się tego, co ludzie pomyślą.
And he repented in front of his whole church. And the people in his church came up, and remember, it was just a small church, twenty, thirty people.
Pokutował przed całym swoim kościołem. Ludzie z jego kościoła podeszli i pamiętaj, że był to mały kościół, dwadzieścia trzydzieści osób.
They came up and they started hugging him and saying, Pastor, we forgive you. And people started giving.
Podeszli i zaczęli go przytulać i mówić, pastorze, wybaczamy ci.
And they paid off. They, they gave so much money.
I zaczęli dawać.
I don't remember the amount, but I think it was over twenty thousand dollars, twenty or thirty thousand dollars
Dali tak dużo pieniędzy, że nie pamiętam kwoty, ale wydaje mi się, że w tamten niedzielny poranek dali dwadzieścia lub trzydzieści tysięcy dolarów.
that they gave on that Sunday morning, paid off the entire church indebtedness and caused prosperity to come.
Spłacili całe zadłużenie kościoła i sprawili, że nadszedł dobrobyt.
And this pastor contacted me the next week and told me all of this and said it has sparked a revival in our ministry.
Pastor zadzwonił do mnie w kolejnym tygodniu i o wszystkim mi opowiedział. Powiedział, to spowodowało przebudzenie w naszej służbie.
And I tell you, this is the power of partnership.
Mówię ci, to jest właśnie moc partnerstwa.
You know, let me start with this verse over in Luke chapter sixteen.
Pozwól, że zacznę od wersetu z Ewangelii Łukasza, rozdział szesnasty.
And, you know, this used to be a problematic passage of Scripture to me.
Kiedyś był to dla mnie problematyczny werset.
I would read it and I just couldn't understand exactly what was uh, Being said.
Czytałem go i nie mogłem zrozumieć, o czym dokładnie on mówi.
Now, I've got a lot that I want to share, so I'm, I'm not gonna go into the depth on this that I typically do.
Mam wiele rzeczy, którymi chcę się podzielić, więc nie będę się w to zagłębiał tak bardzo jak zwykle.
I've got other teachings.
Mam inne nauczania.
I've got a teaching entitled uh, Stewardship, Financial Stewardship, and it goes into much more detail.
Mam nauczanie pod tytułem Finansowe szafarstwo, które zagłębia się w dużo większe szczegóły.
This teaching is only two teachings about the power of partnership.
To nauczanie to tylko dwa nauczania o mocy partnerstwa.
That financial stewardship, I think, is six different teachings, and it incorporates some of these things.
Finansowe szafarstwo to sześć różnych nauczań, które zawierają niektóre z tych rzeczy.
This is gonna focus specifically on how partnership helps you, what it does in your life.
To nauczanie skupia się konkretnie na tym, jak partnerstwo pomaga Tobie, co ono robi w Twoim życiu.
This other teaching goes into just detail on, uh, prosperity and all kinds of other things.
Drugie nauczanie wchodzi w szczegóły dotyczące dobrobytu i innych rzeczy.
And so I'm not gonna go into the detail, but let me just summarize that in Luke chapter sixteen, verses one through eight, it gives a, a story about a man who was a steward of another man.
Nie będę zagłębiał się w szczegóły, ale pozwól, że podsumuję, że w Ewangelii Łukasza, rozdział szesnasty, wersety od pierwszego do ósmego, znajduje się historia o człowieku, który był szafarzem innego człowieka.
A steward is a person who manages the affairs of another person, not their own money, but they manage somebody else's money.
Szafarz to osoba, która zarządza sprawami innej osoby, nie swoimi pieniędzmi, ale cudzymi.
And this man had been accused that he had been stealing money from his master.
Ten człowiek został oskarżony o kradzież pieniędzy swojego pana, więc
And so the master confronted him and says, show me the books, and if what I've heard is true, then you're gonna be out of a job.
pan skonfrontował go i powiedział: pokaż mi księgi, a jeśli to, co słyszałem, jest prawdą, zostaniesz bez pracy.
And this man panicked because he had been stealing money from his master, and he knew that he was gonna be fired.
Mężczyzna wpadł w panikę, ponieważ kradł pieniądze swojego pana i wiedział, że zostanie zwolniony.
And he said here in verse four, this is humorous to me. He says, what am I gonna do?
I powiedział w wersecie czwartym: śmieszy mnie to.
He says, when I am put out of the stewardship, that means that's his admission of guilt.
Co zrobię, gdy zostanę odsunięty od zarządzania?
This is in verse three.
To jego przyznanie się do winy.
He answered within himself, what shall I do?
W wersecie trzecim szafarz powiedział sobie: co ja zrobię, skoro mój pan pozbawia mnie zarządu?
For my Lord taketh away from me the stewardship. That's his admission of guilt. And he said, I cannot dig.
To jego przyznanie się do winy i dalej mówi: kopać nie mogę, żebrać się wstydzę.
To beg, I'm ashamed. And this is amazing to me. He says, I cannot dig. I can't work.
Zadziwia mnie to. Mówi: nie mogę kopać, nie mogę pracować.
I don't know that there is any reason to think that he physically was incapable of working.
Nie wiem, czy istnieje jakiś powód, by sądzić, że fizycznie nie był zdolny do pracy.
It was probably more like he wouldn't work.
Prawdopodobnie chodziło o to, że nie chciał pracować.
Most people who are thieves have an aversion to work.
Większość ludzi, którzy są złodziejami, ma awersję do pracy, próbują się szybko wzbogacić przy niewielkim wysiłku.
They're trying to get rich quick, uh, you know, with little effort. But anyway, he says, I cannot dig, and to beg, I'm ashamed.
Mówi: kopać nie mogę, żebrać się wstydzę.
This is amazing to me that he wasn't ashamed to steal, but he was ashamed to beg.
To mnie zadziwia. Nie wstydził się kraść, ale wstydził się żebrać.
It's amazing how people can have a selective con- conscience.
To niesamowite, jak ludzie mogą mieć wybiórcze sumienie.
I tell you, you ought to be ashamed if you steal. So anyway, what he did, he called all of his master's debtors together, and he discounted them, some of them fifty percent, some of them thirty percent, and he would just say, sit down and say, let's say, for instance, that if you owed a hundred thousand dollars, if you'll give me fifty thousand dollars right now, we'll settle your bill and we will make it clear.
Powinieneś się wstydzić, że jeśli kradniesz. Tak czy inaczej, zwołał wszystkich dłużników swojego pana razem i dał im upust. Niektórym pięćdziesiąt procent, innym trzydzieści procent. Jeśli byłeś winny, na przykład sto tysięcy dolarów, mówił, jeśli dasz mi pięćdziesiąt tysięcy dolarów teraz, to uregulujemy twój rachunek i go wyzerujemy.
And so what he did, he discounted their debts, and the purpose behind it was that when he was kicked out of the stewardship, he'd be able to go knock on the doors of all of these people that he had discounted their debts and say, do you remember what I did for you?
Tak więc obniżył im długi, a celem tego było, że kiedy zostanie wyrzucony ze stanowiska, będzie mógł zapukać do drzwi wszystkich ludzi, którym obniżył długi i powiedzieć: pamiętasz, co dla ciebie zrobiłem?
I've gotten fired. I need help. Could you help me?
Zostałem zwolniony, potrzebuję pomocy, czy możesz mi pomóc?
And these people would feel obligated to give him a house or food or let him stay there or help him in some way.
I tamci ludzie czuliby się zobowiązani, żeby dać mu dom lub jedzenie, albo pozwolić mu u nich zostać, czy pomóc mu w jakiś sposób.
So he was still stealing money from his master. He was Counting the money that was owed to his master without his master's permission, so he was still stealing money, but now instead of sticking the money in his pocket, he was putting it in other people's pockets, in a sense, as a bribe, so that he could have some help from them when he lost his job.
Więc on nadal kradł pieniądze swojego pana, zaniżał sumy pieniędzy, które były należne jego panu bez jego zgody, więc nadal kradł pieniądze, ale teraz zamiast wsadzać pieniądze do swojej kieszeni, wkładał je do kieszeni innych ludzi. W pewnym sensie jako łapówkę, aby mógł uzyskać od nich jakąś pomoc, kiedy straci pracę.
And this, you know, that's not so unusual up to there.
I to nie jest aż tak niezwykłe, ale to ta dziwna część.
But here's the strange part. In verse eight, it says, the Lord commended the unjust steward because he had done wisely, for the children of this world are in their generation wiser than the children of light.
Werset ósmy mówi: I pochwalił Pan niesprawiedliwego szafarza, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata w swoim pokoleniu są roztropniejsi od synów światłości.
Now, this is what always stumped me, is why would he commend this guy?
To mnie zawsze zastanawiało, dlaczego miałby pochwalić tego faceta?
And again, I've got hours of teaching on this.
Powtarzam, mam wiele godzin nauczania na ten temat.
I'm only gonna say this very quickly, and then I'm gonna move on specifically to talking about partnership.
Powiem to bardzo szybko, a potem przejdę do mówienia konkretnie o partnerstwie.
But there's two reasons. Well, let me just focus on this one thing.
Istnieją dwa powody.
I think that the reason that he commended this steward is because finally he began to realize the power of money to affect your future.
Pozwól, że skupię się na jednym z nich. Uważam, że powodem, dla którego on pochwalił tego szafarza, jest to, że w końcu zaczął zdawać sobie sprawę z mocy, jaką mają pieniądze, aby wpłynąć na twoją przyszłość.
Prior to this time, this man had stole money from his master, but he had nothing to show for it.
Wcześniej mężczyzna kradł pieniądze swojego pana, ale nic mu z nich nie zostało.
And you can prove that because in the third verse he says, what am I gonna do when I lose my job?
I można to udowodnić, ponieważ w trzecim wersecie mówi: co zrobię, kiedy stracę pracę?
I can't dig to beg. I'm ashamed. That shows you that he hadn't stored any up.
Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę.
He hadn't invested.
To pokazuje, że niczego nie zaoszczędził, niczego nie zainwestował.
He had been just consuming it. He had been taking whatever he could get from his master, and he had blown the entire thing.
Wszystko przejadał, brał co tylko mógł od swojego pana i wszystko roztrwaniał.
And so he was short-sighted.
Był krótkowzroczny, nic nie zrobił z tymi pieniędzmi, a teraz, kiedy miał stracić pracę, zaczął dostrzegać, że jest w pozycji, w której może wpływać na ludzi za pomocą pieniędzy, którymi zarządzał dla swojego pana.
He had not done anything with this money. But now that he was gonna lose his job, he started recognizing, I'm in a position where I can influence people with this money that I manage for my master. And he began to start using money to affect his future.
I zaczął używać pieniędzy, aby wpłynąć na swoją przyszłość.
Now, that's the reason that the master commended him.
I to jest powód, dla którego Pan go pochwalił.
And I wished I had more time to go into all of the detail, but let me just say this quickly, that money gives you power.
Chciałbym mieć więcej czasu, aby omówić wszystkie szczegóły, ale pozwól mi tylko powiedzieć, że pieniądze dają ci moc.
Now, some people will be offended at that and think, well, man, you shouldn't look at that.
Niektórzy ludzie się tym zgorszą i pomyślą, nie powinieneś tak na to patrzeć.
You know, well, money does give you power. Did you know that if you have a million dollars, you can approach buying a house, buying a car, doing something differently than a person who has nothing and isn't even sure that they can qualify for a loan?
Cóż, pieniądze dają ci moc. Jeśli masz milion dolarów, możesz podejść do zakupu domu, zakupu samochodu, do zrobienia czegoś inaczej niż osoba, która nie ma nic i nie jest nawet pewna, że kwalifikuje się do kredytu.
It gives you options. You have, uh, access to different things than people that don't have money.
Pieniądze dają ci możliwości. Masz dostęp do innych rzeczy niż ludzie, którzy nie mają pieniędzy.
Money does give you power.
Pieniądze dają ci moc.
There is some security in money.
W pieniądzach znajduje się poczucie bezpieczeństwa.
Now, we shouldn't put our faith in money. We ought to put our faith in the one who has prospered us and has given us money, that is God.
Oczywiście nie powinniśmy pokładać naszej wiary w pieniądzach. Powinniśmy pokładać naszą wiarę w tym, który nas obdarzył i dał nam pieniądze, czyli w Bogu.
But I'm saying that, you know, if you had money, if you were a billionaire, there are things that you can do that you can't do if you don't have money.
Ale mówię, że jeśli masz pieniądze, jeśli jesteś miliarderem, możesz zrobić pewne rzeczy, których nie możesz zrobić, jeśli nie masz pieniędzy.
Also, it has influence that goes with it. You have a billionaire walk in, people are gonna treat him differently than a person who's a beggar off the street.
Ponadto z pieniędzmi wiąże się posiadanie wpływu. Jeśli pojawi się gdzieś miliarder, ludzie będą go traktować inaczej niż osobę, która jest żebrakiem z ulicy.
So whether you like it or not, uh, it, it does give you influence. It gives you Power. It gives you ability to do things that you couldn't do if you don't have money.
Więc czy ci się to podoba, czy nie, pieniądze dają ci wpływ, dają ci moc, dają ci możliwości robienia rzeczy, których nie mógłbyś zrobić, gdybyś nie miał pieniędzy.
And so there is power in money, but the sad thing is most people are using that power, that influence, short-sighted.
Tak więc pieniądze mają moc, ale smutne jest to, że większość ludzi używa tej mocy, tego wpływu krótkowzrocznie.
They are blowing it on things here, and they aren't long-term thinkers.
Trwonią je na rzeczy tu i teraz i nie myślą długoterminowo.
If you go back to one of the things I said at the very beginning of this program, that it's like seed.
Jeśli wrócisz do tego, co powiedziałem na samym początku tego programu, tutaj jest jak z ziarnem.
Money is like seed. Mark chapter four, uh, Second Corinthians chapter ten, there's many places that use seed to illustrate money.
Pieniądze są jak ziarno. Ewangelia Marka cztery dwa, list do Koryntian dziesięć. Jest wiele miejsc, które używają ziarna do zilustrowania pieniędzy.
And that's a good illustration because seed, you can eat it and it can give you nourishment and it can help you momentarily, but seed also can be planted and it can grow up and produce more seeds for the future.
I to jest dobra ilustracja, ponieważ ziarno można zjeść i może ono dać ci pożywienie i może ci pomóc chwilowo, ale ziarno może również zostać zasadzone i może wyrosnąć i wydać więcej ziaren na przyszłość.
And if you are just short-sighted and if you eat all of your seed, then you're gonna be hungry someday in the future.
A jeśli byłeś krótkowzroczny i zjadłeś całe swoje ziarno, pewnego dnia w przyszłości będziesz głodny.
But if you can discipline yourself and recognize the power that's in this seed, not only for temporary things, but for future things, then <laughs> praise God, man, you can affect your future.
Jednak jeśli potrafisz się zdyscyplinować i rozpoznać moc, która znajduje się w ziarnie, nie tylko dla tego, co tymczasowe, ale dla rzeczy przyszłych, to chwała Bogu, możesz wpłynąć na swoją przyszłość, jeśli się zdecydujesz i będziesz wierny w sianiu i nie zrobisz tego tylko raz, ale za każdym razem, kiedy dostaniesz jakieś ziarno, zasiejesz porcję, jeśli będziesz to robić długofalowo, to w przyszłości będziesz mieć tak obfite żniwo, że nie będziesz mógł go przejeść, nie będziesz mógł skonsumować tego wszystkiego.
And if you would discipline yourself and be faithful to sow, and you do this not just once, but every time you get some seed, you sow a portion. And if you do that long term, then in the future, you will have such an abundant harvest that you couldn't eat it. You couldn't consume it all. You will have more than what you could ever handle.
Będziesz mieć więcej niż potrzebujesz.
But very few people will discipline themselves and think about the future.
Jednak bardzo niewielu ludzi zdyscyplinuje się i pomyśli o przyszłości.
The reason that this unjust steward was commended was because for the first time in his life, even though he was still stealing, he at least started recognizing the power that was in money to affect his future.
Powodem, dla którego ten niesprawiedliwy szafarz został pochwalony, było to, że po raz pierwszy w życiu, mimo że nadal kradł, zaczął przynajmniej dostrzegać moc pieniędzy do wpłynięcia na jego przyszłość.
And the master commended him.
I Pan go pochwalił.
Now, here is Jesus giving the reason that he gave this par- parable.
A tutaj Jezus podaje powód, dla którego powiedział tę przypowieść.
So here is the application in verse nine.
Oto zastosowanie.
He said, and I say unto you, Jesus was speaking, make to yourselves friends of the mammon of unrighteousness, that when you fail, they may receive you into everlasting habitations.
Werset dziewiąty. Ja wam mówię, zyskujcie sobie przyjaciół mamoną niesprawiedliwości, aby gdy ustaniecie, przyjęto was do wiecznych przybytków.
Now this is Old English, this is King James that I'm reading from, but it's not that hard to understand.
To starodawny język, czytam z Biblii Króla Jakuba, ale nie jest to takie trudne do zrozumienia.
He's just saying that you use money, and the word mammon here, he uses this again in verse thirteen.
Mówi on, abyś użył pieniędzy. Słowa mamona używa ponownie w wersecie trzynastym.
And you know, a friend of mine, Creflo Dollar, he's got a great teaching on mammon.
Mój przyjaciel Creflo Dollar ma wspaniałe nauczanie na temat mamony.
It's not just money, it's talking about that spirit that is behind money.
To nie są tylko pieniądze. Jest tu mowa o duchu, który stoi za pieniędzmi.
But anyway, for the sake of understanding right here, this is saying that use money to touch people's lives, to make friends, so that when you fail, and this same word that was translated fail in verse nine was translated die other places.
Tak czy inaczej, żebyś to zrozumiał. Jezus mówi, abyś używał pieniędzy do dotykania życia ludzi, do zdobywania przyjaciół, tak, aby kiedy ustaniesz, to samo słowo, które przetłumaczono jako ustać w wersecie dziewiątym, zostało przetłumaczone jako umrzeć w innych miejscach, więc jest tu powiedziane, abyś używał pieniędzy, abyś dotykał ludzi, zdobywał przyjaciół, aby kiedy umrzesz, przyjęli cię do wiecznych przybytków.
So this is saying use money to touch people, to make friends, so that when you die, they may receive you into everlasting habitations. So the purpose of this parable is to say that this man had been stealing money, but he had just blown it on temporary things.
Celem tej przypowieści jest więc stwierdzenie, że ten człowiek kradł pieniądze, ale wydawał je na rzeczy doczesne.
He was buying flat screen T Vs and caviar and, and you know, things like that, Just blowing it on temporary things.
Kupował telewizory z płaskim ekranem, kawior i inne takie. Trwonił je na rzeczy doczesne, nie inwestował, nie myślał o swojej przyszłości, ale kiedy stanął w obliczu zwolnienia z pracy, w końcu zaczął używać pieniędzy, aby dotykać życia ludzi i wpływać na swoją przyszłość.
He didn't invest it. He didn't think about his future. But when he was confronted with being fired, he finally started using money to touch people's lives and affect his future. Jesus is saying, likewise, recognize the power that's in money.
Jezus mówi, podobnie i wy rozpoznajcie moc, która jest w pieniądzach.
Use money to touch people's lives so that when you die and enter into heaven, there will be people lined up to welcome you into heaven.
Używajcie pieniędzy, aby dotykać życia ludzi, aby kiedy umrzecie i wejdziecie do nieba, ludzie ustawiali się w kolejce, aby was powitać.
I don't know how many of you have ever heard this song about uh, a man who dreamed that he went to heaven, and when he got there, there was people lined up, and they started saying, thank you for giving to the Lord.
Nie wiem, ilu z was słyszało piosenkę o człowieku, który śnił, że poszedł do nieba, a kiedy tam dotarł, ludzie ustawili się w kolejce i zaczęli mówić: dziękuję, że dawałeś Panu.
I am a life that was changed.
Jestem życiem, które zostało zmienione.
And he says, well, when did I ever touch you?
A on pytał, kiedy was dotknąłem?
I mean, there were people from the other side of the world that were dif- different ethnic groups.
Byli tacy ludzie z drugiej strony świata, z różnych grup etnicznych.
And he says, when did I ever touch you?
Pytał, kiedy was dotknąłem?
And the song goes on to say that, you know, uh, that in Sunday school class, a missionary came and you gave an offering, and that offering was used to send this missionary to bring the gospel, and they were a life that was changed.
I piosenka mówi dalej, na szkółkę niedzielną przyszedł misjonarz, a ty dałeś ofiarę. I ta ofiara została użyta do wysłania tego misjonarza, aby zaniósł Ewangelię i życie tej osoby zostało zmienione.
They wouldn't have heard the gospel if it hadn't been for that missionary.
Nie usłyszałaby Ewangelii, gdyby nie tamten misjonarz.
And through the gifts that this person gave, all of these lives that were changed.
I dzięki darom, które ta osoba złożyła, wszystkie te życia zostały zmienione.
Now that's a song, but it's based on this verse right here, and this is literally what Jesus is saying.
To piosenka, ale opiera się ona na tym wersecie i dokładnie to mówi Jezus.
When you give and when you sow into the gospel, if you do it in faith, now that's a big if, but that's true.
Kiedy dajesz i siejesz w Ewangelię, jeśli robisz to z wiarą, to duże jeśli, ale taka jest prawda.
If you do it in faith, then that money never leaves your life.
Jeśli robisz to z wiarą, wtedy te pieniądze nigdy nie opuszczą twojego życia.
It just enters into your future where it grows and multiplies.
Po prostu przechodzą do twojej przyszłości, gdzie rosną i pomnażają się.
And the promise is in uh, Mark chapter ten that you receive it back a hundredfold in this life.
A obietnica w Ewangelii Marka, rozdział dziesiąty mówi, że otrzymasz stukrotny plon w tym życiu.
That means that your return is not only in eternity, but you get a hundredfold return on everything that you sow in this life.
Oznacza to, że twój zwrot nie dotyczy tylko wieczności, ale otrzymujesz stukrotny zwrot za wszystko, co siejesz w tym życiu.
Now, I'm gonna be talking about this, and there's some people that don't believe that, but it is what the Scripture says.
Będę o tym mówił i niektórzy w to nie wierzą. Ale tak właśnie mówi Pismo.
God promised one hundred-fold return on your gifts in this life and in the world to come, everlasting life.
Bóg obiecał stukrotny zwrot twoich darów w tym życiu, a w przyszłym świecie życie wieczne.
And so it affects you not only in this life, but it will affect you in eternity.
Tak więc to wpływa na ciebie nie tylko w tym życiu, ale także w wieczności.
And just like Jesus is saying, people will literally be lined up to welcome you into heaven.
I tak jak mówi Jezus, ludzie będą dosłownie ustawiać się w kolejce, aby powitać cię w niebie.
Now, you know, if you make it to heaven, which I pray that you do, I pray that every person watching this program has made Jesus their Lord and you're on your way to heaven.
Jeśli dotrzesz do nieba, a modlę się, żeby tak było. Modlę się, aby każdy, kto ogląda ten program, uczynił Jezusa swoim Panem i żebyś był w drodze do nieba.
Now, if you haven't done that, praise God, call the number on the screen.
Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, chwała Bogu, zadzwoń pod numer na swoim ekranie.
Pray with somebody. Get born again and guarantee your entrance into heaven.
Pomódl się z kimś, narodź się na nowo i zagwarantuj sobie miejsce do nieba.
But there are, so if you go to heaven, that's gonna be a blast, and there is no bad way to get to heaven.
Jeśli pójdziesz do nieba, będzie wspaniale i nie ma złej drogi do nieba,
But wouldn't you like, instead of just barely squeaking into heaven and you get there and there's nobody to greet you?
ale czy zamiast ledwo dostać się do nieba, dotrzesz tam i nie będzie nikogo, kto by cię powitał?
Wouldn't it be awesome if you got there and you saw people just lined up?
Czy nie byłoby wspaniale, gdybyś dotarł tam i zobaczył ludzi ustawionych w kolejce?
I mean, mile after mile after mile of people through your giving touched their life while they were here on this earth, and their life was changed.
Kilometry ludzi, których życie na ziemi zostało dotknięte przez twoje dawanie i zostało zmienione, i z tego powodu ludzie ustawialiby się w kolejce, aby cię powitać.
And because of that, there's people lined up to welcome them.
You know, I think about Billy Graham, who died just, you know, a little over a year ago at the time I'm making these programs.
Myślę o Billym Grahamie, który zmarł nieco ponad rok temu od czasu, w którym nagrywam te programy.
And I <laughs> guarantee you, Billy Graham probably preached to more people than possibly any other man in history.
Zapewniam cię, że Billy Graham prawdopodobnie głosił do większej liczby ludzi niż jakikolwiek inny człowiek w historii.
And he led probably more people to the Lord than possibly any other person in history.
I prawdopodobnie przyprowadził do Pana więcej ludzi niż jakakolwiek inna osoba w historii.
Now, Jesus gets the credit. It was Jesus that was flowing through him. But nonetheless, based on these scriptures, can you imagine that when he enters into heaven, the millions and millions of people that were lined up to welcome into him into heaven and to cheer him?
Oczywiście Jezusowi należy się uznanie, to Jezus się przez niego poruszał, ale mimo to w oparciu o te wersety, czy potrafisz sobie wyobrazić, że kiedy wszedł do nieba, miliony ludzi ustawiły się w kolejce, aby powitać go w niebie i cieszyć się nim?
Man, isn't that awesome?
Czy to nie wspaniałe?
Think about all of the money that he invested in these crusades.
Pomyśl o wszystkich pieniądzach, które zainwestował w te krucjaty.
Think about all of the time, the effort that he spent flying places and doing things.
Pomyśl o czasie, wysiłku, który włożył, latając w różne miejsca i robiąc różne rzeczy.
And all of that money that he spent and put into touching people's lives, it came back to him one hundred-fold in this life.
Wszystkie te pieniądze, które wydał i włożył w to, by dotknąć życia ludzi, wróciły do niego stokrotnie w tym życiu.
His ministry prospered. God blessed him, but in eternity, I guarantee you, he is just reveling in all of the effort that he put into touching people's lives.
Jego służba prosperowała, Bóg go błogosławił, ale w wieczności gwarantuję ci, że on rozkoszuje się całym wysiłkiem, który włożył w dotykanie życia ludzi.
And that same thing is true about us.
I to samo dotyczy nas.
So I, this is all introduction, but tomorrow I'm gonna start getting into more detail and talking about the power of partnership for you.
To wszystko to jest wstępem, ale jutro zacznę wchodzić w szczegóły i mówić o mocy partnerstwa dla ciebie.
It's obvious that when you give to a church or to a ministry that it blesses them.
To oczywiste, że kiedy dajesz Kościołowi czy służbie, to ich błogosławi, ale nie jest tak oczywiste, co to partnerstwo robi dla ciebie.
But man, it is, it is not as obvious what that partnership does for you. And that's what I'm gonna be talking about. And I tell you, if you can receive these things that we're talking about, it will bring you new, to a new level.
I o tym właśnie będę mówił. Jeśli potrafisz przyjąć to, o czym mówimy, to wprowadzi cię na nowy poziom.
It will give you, you'll start sowing on purpose instead of just emotionally giving when somebody, uh, asks you for something.
Zaczniesz siać celowo, ale nie tylko dawać emocjonalnie, kiedy ktoś cię o coś prosi, i to spowoduje ogromną różnicę nie tylko w tym życiu, ale i w przyszłym.
And it will cause huge difference not only in this life, but in the one to come. Remember that we've got C Ds and D V Ds on the power of partnership.
Pamiętaj, że mamy płyty C D i D V D na temat mocy partnerstwa.
There's two teachings in here. If you want to become a partner with us, we're gonna be giving you some information about that, but we will sow this into your life just so that you can get the full benefit of your partnership.
Znajdują się na nich dwa nauczania. Jeśli chcesz zostać naszym partnerem, podamy ci informacje na ten temat, ale zasiejemy to w twoje życie, abyś mógł w pełni skorzystać z partnerstwa.
But listen to our announcer as he gives you this information.
Posłuchaj naszego lektora, który poda ci te informacje i proszę zadzwoń lub napisz już dziś.
Please call or write today.
To me, I mean, to partner with Andrew Wommack Ministries is just getting these truths out there.
Dla mnie bycie partnerem Andrew Wommack Ministries to rozprzestrzenianie tych prawd.
You want to put your money and your resources and your effort where other people of like mind want to put theirs.
Chcesz angażować swoje pieniądze i wysiłki tam, gdzie angażują je ludzie, którzy myślą podobnie jak ty.
If it can change other people's lives like it's changed my life, then I would be just selfish to not give back into and to share this to the rest of the world.
Jeśli to może zmienić życie innych tak, jak zmieniło moje, byłbym samolubny, nie dając i nie dzieląc się tym z resztą świata. Jamie i ja chcemy wam bardzo podziękować za to, że jesteście naszymi partnerami.
Jamie and I are here just to thank you so much for being partners with us. I tell you, we are reaching around the world.
Mówię wam, docieramy do całego świata, a pamiętam, kiedy byliśmy tylko Jamie i ja.
I remember when Jamie and I were it. I would run the sound while she was doing the praise and worship, and then she'd come back and run the sound while I was preaching.
Odpowiadałem za dźwięk, kiedy ona prowadziła uwielbienie, a potem ona zajmowała się dźwiękiem, kiedy ja głosiłem.
We did it all ourselves.
Wszystko robiliśmy sami, a teraz mamy bardzo wielu ludzi, którzy nam pomagają i nie wydarzyłoby się to bez ciebie.
Now we have so many people helping us, and it couldn't happen without you.
It's very
Truth. We're very thankful for our partners and what they're doing, and you're going around the world too, and everything that this ministry does.
To szczera prawda, jesteśmy bardzo wdzięczni za naszych partnerów i za to, co robią. Idźcie z nami na cały świat we wszystkim, co robi ta służba.
Amen. So we just wanted to say a special thank you, and, uh, we love you, and every good thing that is happening through this ministry, you're gonna share in every one of those rewards.
Amen. Dziękujemy wam i kochamy was. Całe dobro, które dzieje się przez tę służbę, będziecie mieć udział w każdej z tych nagród. Niech Bóg was błogosławi.
So God bless you. Thank you for being a partner with us.
Dziękujemy, że jesteście naszymi partnerami.